Małymi kroczkami do przodu. W dniu dzisiejszym mamy zamontowane, zamontowane tylne koło z napędem, z tarczą kotwiczną, z hamulcem. Ładnie to króciutko bierze. Tarcza kotwiczna ze szczękami przygotowana do montażu. Szczęki pozostają te, które były. Tarcza oczyszczona. Dźwignia ocynkowana. Rozpierak ze sztywnym, ze sztywną blaszką. Gumka odbój. Składamy. Tak to wygląda po złożeniu. Mamy koło na zewnątrz. Dobrze jest ustawić czujnik siły, znaczy czujnik stopu. Czujnik na brzęczka, masa i czujnik. Dobrze. Tulejka dystansowa koła. Taka była. Złożymy oryginalną muzetowską. Pokrywa bakelitowa dobrze się prezentuje.